Możemy związek przyrównać do huśtawki, takiej bujanej. Z jednej strony siedzi jedno, z drugiej siedzi drugie. No i nie jest dobrze, żeby się huśtać, to trzeba tak troszeczkę złapać balansu. Dzisiaj będzie o zasadzie równowagi. Bardzo ważna zasada, która w każdym związku funkcjonuje, że związek naturalnie dąży do równowagi i jednocześnie naturalnie dąży jest w niestabilności, czyli się cały czas jakby chwieje. I jest, jeśli chodzi o równowagę w związku, to jest ona taka jakby oczekiwana, związek wtedy dobrze funkcjonuje, jeżeli ona się pojawia w kilku obszarach. Jednym z takich obszarów jest ważność, czyli równowaga jest wtedy, kiedy oboje małżonkowie czują się ważni dla siebie. I dają sobie takie sygnały. Może tak być, że na przykład mąż cały czas mówi żonie, że jest śliczna i w ogóle fajna i tak dalej, a ona mu nic. No i on jest taki wtedy właśnie...
I wtedy jest nierównowaga. I wtedy żona musi nadrobić, powiedzieć, że jest bardzo przystojny, albo że go docenia, albo że świetnie coś zrobił, albo że tęskniła za nim.
Dokładnie. No, bywa też tak, że mąż na przykład będzie podkreślał, że to on zarabia pieniądze, to on wszystko przynosi do domu, a żona siedzi z dziećmi na przykład i pracuje na dwa etaty albo i więcej, no ale nie jest za to doceniona i ona się będzie czuła źle.
Nie chodzi do pracy, ale pracuje.
Wspominaliśmy w poprzednim odcinku, że ta ważność jest kluczowym takim elementem i że te konflikty między nami bardzo często wokół tej ważności się właśnie gromadzą.
Tak. Jest to taki jakby najważniejszy czynnik, który potrafi wywołać nieporozumienia.
Z tą ważnością wiąże się dawanie i branie. To też jest, zasada równowagi jest wtedy zachowana, kiedy jedno daje i bierze. I ta druga strona też i daje, i bierze. Czyli że my się w jakiś sposób opiekujemy sobą i nieraz jest tak, że para ma coś takiego, że wiele, wiele par coś takiego zgłasza, że dawałam, dawałam i głupia byłam w końcu, bo mówię dość, ponieważ to jest za dużo tego, tak? Czyli ona, na przykład kobieta oczekiwała, że mąż się domyśli i też zacznie dawać, ale on uznał to za koniec wymiany w momencie, kiedy tylko brał i nic od siebie tutaj nie dawał. I wtedy, żeby zachować tą równowagę w związku, jest bardzo ważne powstrzymanie się od dawania.
Czyli że druga strona jak gdyby nie odrzuca, nie mówi o żadnym jakimś tam rozstawaniu się i tak dalej, natomiast wyraźnie sygnalizuje swoje potrzeby i powstrzymuje się od dawania. To bardzo napędza, to bardzo potrafi rozkręcić ten związek, potrafi gdzieś tak zaangażować tą drugą stronę w ten związek. Nieraz mamy taki pomysł, że to ja się zaangażuję, to tym bardziej dostanę coś.
Czasami jest tak, że niektórzy lubią dawać i dają, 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 ale nie potrafią brać. I wtedy też jest nierównowaga, bo wydaje nam się, że my nie potrzebujemy, że my się realizujemy tylko w dawaniu, ale nasza psychika potrzebuje tego brania. Jeżeli nie dostanie, nie będzie potrafiła wziąć czegoś od naszego ukochanego, to pojawi się destabilizacja.
W tej analogii huśtawki to jeżeli jedno pójdzie za daleko w czymś, to drugie musi też odejść, żeby była równowaga.
Mhm.
I na przykład jest mąż, który cały czas żonie mówi komplementy i cały czas jest taki miły i taki nadskakujący. I nieraz żona się zachowuje w taki sposób, że staje się taka zimna, taka niedostępna. To są takie przesłodzone związki. I on w jakiś sposób właśnie można by powiedzieć, że daje, daje. Oczywiście też chce coś przez to uzyskać, bo może boi się jakichś konfliktów, może jakoś czuje się niepewnie, może ma taki pomysł troszeczkę zawłaszczania tej żony, tak? Ale ona, żeby uzyskać równowagę, ona się od niego oddala. I związek jest w równowadze, tylko dysfunkcyjnej. Tylko dysfunkcyjnej. Na przykład jedno jest zbyt uległe, a drugie jest zbyt dominujące. Żeby ktoś mógł dominować, to ktoś musi ulegać.
Mhm.
Bo on nie ma nad kim wtedy dominować. Czyli na tyle będę uległa w związku, czy będę uległy w związku, na ile ty będziesz nade mną dominował. Na tyle będę dominować, na ile ty będziesz uległa. Więcej nic.
Mhm.
Więcej się tutaj nic nie może zdarzyć. I to jest coś, co pozwala parom, jeżeli oni zaczynają rozumieć tą zasadę, pozwala im regulować jak gdyby to, że ja mam wpływ na drugą stronę. Ja mogę, powstrzymując się od dawania, właśnie gdzieś próbując wycofać się z jakiegoś takiego za dużo dawania, to zaczyna się to bardzo nieraz dobrze, dobrze kształtować.
No tak to już jest w tych bliskich naszych relacjach, w związkach, że wpływamy, swoim zachowaniem wpływamy na siebie nawzajem. Że jak coś zrobię, to wywołam konkretną reakcję u mojego męża. Jak on coś zrobi, to wywoła konkretną reakcję u mnie. To jest takie jakby naczynie połączone, tak?
I jeszcze taką jedną rzecz tu chcielibyśmy poruszyć. Równowaga między bliskością a przestrzenią.
Mówiliśmy już wcześniej o tym, że mamy i potrzebę bliskości, i potrzebę autonomii, niezależności. Obydwie potrzeby są w pewnym sensie sprzeczne. Para sobie sama ustala to, gdzieś w jakiś sposób się dogadują. Gdzie mają tą przestrzeń, a gdzie mają tą bliskość. To tak jakby takie dwa zbiory i część wspólna.
Mhm.
Nie chodzi o to, w związku nieraz jest takie wyobrażenie w związku, że to musi być taka jedność, że trzeba się tak zlać.
Zwłaszcza młode małżeństwa czy młode pary tak myślą, że no teraz to już wszystko musimy robić razem, musimy tak samo myśleć, tak samo podchodzić do życia, do wszystkiego.
Jednomyślność taka i tak dalej. No to to jest związek w nierównowadze. On tam potrafi to bardzo wybuchnąć. Oni, żeby złapać równowagę, to się od siebie oddalą po prostu. Odskoczą od siebie. Czyli obserwacja, zachęcamy tutaj Państwa do takiego obserwowania, gdzie my mamy tą nierównowagę, gdzie mamy równowagę, co się między nami tutaj dzieje. Jest to bardzo, potrafi być to bardzo takie twórcze dla takiego rozumienia siebie.
Mhm.
W następnym odcinku będzie o takim uczuciu, które no, jest, powiedzmy, nie jest przyjemne, ale jest potrzebne.
Nie jest przyjemne na pewno.
Czyli o zazdrości. Dobra, to zejdź z kabla. Bo mnie wydrze.